Doskonale znamy tą modlitwę Ojcze Nasz. Codziennie modlimy się tymi słowami do Boga, którym uznajemy Ojca. Jest to modlitwa, którą Jezus nauczył swoich uczniów jako modlitwę pierwszą, najważniejszą, którą powinniśmy się modlić, ale to jest nie tylko modlitwa, to jest też pewna katecheza, pewna lekcja, a nawet ikona, nawet obraz, bo jak wiemy, w tamtych czasach, w tamtym środowisku nie można było posługiwać się żadnymi ilustracjami. I już teologowie, bibliści zwrócili na to uwagę, że modlitwa Ojcze Nasz, która składa się z siedmiu próśb, po środku ma modlitwę o chleb powszedni, po obydwu stronach trzy i trzy prośby, przypomina swoim układem, tymi siedmioma prośbami, świecznik, który stał w świątyni zwany menorą. Jest to był świecznik, który symbolizował drzewo życia rajskie, z którego czerpiemy światło, powinniśmy czerpać światło i przedłużenie naszego życia. W samym centrum świecznika menory był ten płomień najistotniejszy i w samym centrum modlitwy Ojcze Nasz znajduje się prośba o chleb powszedni. Ktoś by powiedział, czy to jest rzeczywiście najważniejsze, ale ten chleb tak naprawdę nie jest tylko zwykłym chlebem. Jak mówi święty Cyprian z Kartaginy, jest to chleb eucharystyczny. Prosimy o to, żebyśmy każdego dnia byli w stanie łaski uświęcającej, żeby móc przyjąć Chrystusa na ołtarzu. A dopiero w drugim znaczeniu ojciec Kościoła Cyprian z Kartaginy mówi, że możemy rozumieć w tym prośbę o zapewnienie nam koniecznych środków do życia. Użyte tam słowo epiousios w języku greckim jest słowem niespotykanym w Biblii, jest właściwie jakimś stworem, neologizmem, hapax legomenon, słowo tylko raz użyte i oznacza taki chleb, taką troskę o chleb, który jest tylko na dzisiaj, nawet nie na jutro, bo w ten sposób wyrażamy wobec Boga wiarę, że On najlepiej w swojej wszechmocy zadba o naszą przyszłość i my wcale nie musimy się bardziej troszczyć niż On o samych siebie. W tej jednej prośbie już człowiek zostaje skatechizowany, pouczony właściwie, jak ma żyć. Przede wszystkim w łasce uświęcającej, a po drugie w takiej wierze, która jest pozbyciem się lęku samowystarczalności. Bo to, co buduje w naszym życiu największy lęk, to jest samowystarczalność, to jest samodzielność, czyli obywanie się bez Boga. Kiedy jesteśmy sami w ciemnym pomieszczeniu, odczuwamy nagle lęk. Kiedy jesteśmy sami w życiu i nie mamy dowodów na to, że Bóg jest blisko nas, również towarzyszy nam lęk, lęk egzystencjalny, lęk po prostu istnienia. Człowiek nie ma pewności, czy w ogóle jest, co będzie później, co jest wcześniej.
I dopiero wtedy, kiedy wchodzi w postawę wiary, czyli mówi: Boże, ja Ci oddaję całe moje życie, całe moje istnienie, wszystko Ci oddaję. Całego siebie, moją przeszłość i przyszłość. Dopiero w takim momencie może uwolnić się od lęku, kiedy poczuje na swoim ramieniu tą rękę Boga, która mówi mu tak. Boga, który mówi mu, jak, ojco, jak, jak ojciec mówi mu: nie bój się, ja zadbam o ciebie, ty zadbaj o mnie. I to jest najważniejszy punkt w naszym życiu, dlatego to jest środkowe światło menory, to jest środkowa prośba Ojcze Nasz. To jest najważniejszy punkt naszego życia, czy mamy się lękać o utratę łaski uświęcającej, czy mamy się lękać o to i obawiać się i troszczyć się o to, czy jesteśmy z Bogiem, czy nie, czy też mamy się sami troszczyć tylko o swoje życie, nie patrząc na Boga. Jeśli ktoś zajmuje tą drugą postawę, to dla niego wiara staje się tylko religią i będzie kulą u nogi. Będzie mu ciężko iść na mszę w niedzielę, bo to będzie dla niego dodatkowy obowiązek. Ale jeśli ktoś przyjmuje pierwszą pozycję, to, zna, to znaczy, Panie, ja uznaję w Tobie Ojca i oddaję Ci cały mój lęk o moje życie. Wierzę, że Ty lepiej zadbasz o mnie niż ja o siebie, ponieważ Ty jesteś wszechmocny, a ja nic nie mogący. To wtedy doznaję tego, co się nazywa właśnie postawą wiary i skutkiem wiary. A skutek wiary to jest taki, że człowiek nie czuje lęku, co wcale nie znaczy, że jest psychicznie zaburzony. Zaufanie do Boga, oparcie się na Nim, pozbawia człowieka tak lęku, tak obaw o przyszłość, tak obaw o siebie, że się po prostu tego nie czuje. Stąd ta prośba, modlitwa chleba powszedniego daj nam dzisiaj, czyli daj nam prawo do, codziennie do spożywania Eucharystii. Ja Tobie wierzę, że Ty zadbasz o mój dzień jutrzejszy i dlatego proszę Cię, zadbaj tylko o dzisiejszy dzień. To jest a tak wielki akt wiary, że to jest środkowa prośba modlitwy Ojcze Nasz. To jest środkowe światło menory modlitwy Ojcze Nasz. Zobaczcie, że za samym początku modlitwy Ojcze Nasz znajduje się słowo Ojcze, a na samym końcu modlitwy Ojcze Nasz znajduje się słowo złego. To są dwie antypody, to są dwie skrajne rzeczywistości, pomiędzy którymi jesteśmy rozdarci. Pomiędzy Ojcem i pomiędzy złym. Ktoś by powiedział, a dlaczego naszą modlitwę Ojcze Nasz nie zaczynamy od takich słów? Dobroci nasza, który jesteś w niebie, i nie kończymy na takich słowach właśnie. No byłoby to może bardziej zrozumiałe. I zbaw nas ode złego. Ostatnia, ostatnie słowo modlitwy Ojcze Nasz jest złego. Pierwsze jest Ojcze. Dlaczego nie dobroci?
Bo w tym świecie przeżywanie Boga jako własnego Ojca jest summum bonum, jest najwyższą dobrocią. Ludzie mogą wierzyć w Boga, ale w Boga Ojca możemy wierzyć tylko przez Jezusa Chrystusa, tylko przez to, że przyjmujemy ten chleb w Komunii Świętej, ciało Jezusa Chrystusa. Tylko w Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, każdy z nas ma prawo powiedzieć do Boga Ojcze. Bez tego Jezusa Chrystusa Bóg może być dla nas Bogiem, ale nie Ojcem. Może być stryjem, kuzynem, administratorem, królem, kimkolwiek, tylko nie Ojcem. I dlatego przeżywanie Boga jako Ojca jest najwyższą dobrocią. Dlaczego? Bo to jest najbliższa z możliwych relacji do Boga. Jaka jest najbliższa? Że On jest moim Ojcem.